Wstęp. W brzozowym lasku co chwila rozrywały się pociski artylerii rosyjskiej. Piechurzy przypadali do ziemi, przykrywając dłońmi głowy. Niektórzy wytrząsali piasek z zamków mauzerów. Obsługa ciężkich karabinów maszynowych starała się za wszelką cenę wymienić wodę w chłodnicach. Ci Rosjanie nie szanują życia swoich żołnierzy, stwierdził porucznik kawalerii, obserwując pole walki. Obok niego leżał rotmistrz. To był ich trzynasty szturm od początku okrążenia, dodał podoficer. Zadziwiają mnie ci Słowianie, zauważył oficer. Okrążyliśmy ich, są w potrzasku, a cały czas atakują ze śpiewem na ustach bosi z jednym nabojem w karabinie. Jakiś piechur wdeptał w ziemię chustkę, całą we krwi, którą starł z bagnetu. Nie podoba mi się ten pomysł z szarżą, powiedział rotmistrz. Nie bój się, nasza artyleria rozbije wieżę, skąd ich obserwator podaje namiary artylerzystom i wtedy ich dopadniemy, uspokajał go oficer. Porucznik wstał, otrzepał spodnie z piasku i poszedł na odprawę. Popołudniowe, sierpniowe słońce przeświecało pomiędzy ciężkimi czarnymi chmurami. To Bóg się gniewa, rzekł Mazur do swojego kolegi, wskazując palcem niebo. Obaj przez cały dzień ścigali Rosjan. Widzieli tłumy jeńców, kolumny prowadzone na zachód. Atakujemy z prawej flanki, gdy tylko zamilkną ich działa, oficer kawalerii mówił do podoficerów zebranych wokół niego. Hans, poprowadzisz swój pluton na przedzie. Hans służył w armii od dziesięciu lat. Niejedno już widział, ale pomysł z szarżą nie podobał mu się. Jednak rozkaz to rozkaz. Założył czapkę i poszedł do swoich chłopców. Mamy zaszczyt pierwsi dopaść Iwana, ogłosił swoim żołnierzom. Na młodych, nieogolonych twarzach pojawiła się mieszanina strachu i podniecenia w związku ze zbliżającą się potyczką. Nad polem walki zrobiło się cicho, tylko gdzieś w oddali grzmiały działa. Kawalerzyści powoli wynurzali się z pomiędzy drzew. Konie parskały zaniepokojone zapachem krwi. Naprzód! Tyraliera rzuciła się do przodu. Końskie brzuchy prawie ocierały się o ziemię. Wysoko nad nimi leciały pociski niemieckiej artylerii. Kozacy broniący ostatniej reduty próbowali jeszcze strzelać ze swych karabinów. Rzucali je, brakowało naboi. Na sztorc nastawili lance. Mimo tententu pół tysiąca kopyt było słychać szelest szabel wyjmowanych z pochew. Kozacy trwali jak głazy, schyleni z lancami i szablami w dłoniach. Część z nich trzymała pomiędzy zębami ozdobne puginały. Łomot uderzenia pocisków artylerii, starcia się kawalerii z kozakami poniósł się na kilka kilometrów. Ranne konie rżały przeraźliwie. Trzaskały łamane lance, padały pojedyncze strzały. Hans jakimś cudem przedarł się przez las lanc. Wpadł pomiędzy zdezorganizowane szeregi rosyjskie. Ciął szablą na lewo i prawo. Z garstką żołnierzy przedarł się do jakiegoś zagajnika. Tam, nie zważając na nic, oficer rosyjskiej artylerii z dwójką ludzi zasypywali dół. Rosjanie spojrzeli na Niemców. Za mną! Krzyknął Hans i ominął trójkę Rosjan. Nie minęło pięć minut, gdy Hans i jego koń byli martwi. Gdzieś na końcu świata, pod niewielkim Olsztynkiem, starły się ambicje wielkich mocarzy.